No to no coś tu.
Tu mamy ścianę z paździerza, z topinamburu.
Tak. To są otwory po tym, po szalunkach.
Mhm.
Do zalepienia też tym samym paździerzem. Tylko Adam nie, gdzieś nie tego zapomniał zalepić, wiesz, tu zalepione, może tam coś może zrobić.
I ile mówisz, to już stoi?
O to. No rok czasu to tego, no.
Rok czasu. I co, nic nie zamaka, nic, tak?
Tam, nie, nic, nic, nic. Nic, to już deszcze padają, nawet wiesz, nie tego, nie nasączę się tym. Wiesz. I do tego, wiesz, tamta strona jest ładniejsza trochę.
Ale nie, ja ci powiem, że to wygląda nawet ciekawie taka struktura.
Nie, no ale to będzie otynkowane, nie?
Ale nawet bez otynkowania wygląda ciekawie.
No ciekawie, ale wiesz, no.
No wiem, że będzie otynkowany.
Jakoś tego otynkuję i wiesz, i następna warstwa tutaj już tym zrobione jest, to jest inna tego technologia.
Mhm.
Tu jest, rozumiesz, tak samo konstrukcja ta sama, tylko ponieważ nie chciało nam się zabrakłoby nam tego topinamburu, wiesz, paździerza, żeśmy zrobili to ze słomy i otynkowali, wiesz, tam te ściany.
Mhm.
A tutaj, wiesz, to się szybę do wstawienia i
No pięknie. Jakie będzie przeznaczenie tego budynku?
to będzie, proszę. Wiesz, będą,
Biuro Wiktora.
nie, będą może, wiesz, jakieś takie
Prelekcje, spotkania.
prelekcje takie, wiesz, organizacyjne, może nawet i wiesz, bo to już było kilka takich pięknych śpiewów, wiesz, Mirka tam w końcu, wiesz, miała swoje organy, grała, śpiewała, także wiesz, i jedna Mirka, i druga Mirka, wiesz.
Mhm. Wow.
No, nie no, sieczkarnię do kukurydzy pociąłem to, wiesz, te łodygi topinamburu, a no później, wiesz, żeśmy
Z czym?
mieszali widłami proporcje.
Co mieszałeś?
No mączka ceglana i wapno i woda.
Pięknie.
I wiesz, i to było ten.
O, twardziutkie mamy piękne. Jaką grubość zrobiłeś tej ściany?
Ta, chciałbym zmierzyć, coś niecałe 40 cm. Tamte mają po 40 parę.
Mhm.